Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Barti, witam na kanale Barti Fishing. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kołowrotek firmy Jaxon, model Dominator. Jest to seria kołowrotków dedykowanych pod metodę karpiową. Dominatory to modele flagowe firmy Jaxon. Producent udziela aż 5-letniej gwarancji na te młynki, zatem warto przyjrzeć się ich wykonaniu. Przystępujemy w takim razie do otwarcia tego dosyć dużego pudełeczka. W środku znajdziemy oczywiście kartę gwarancyjną, zapasową szpulę grafitową. Z ciekawości tylko powiem, że zmieścimy tutaj 380 metrów żyłki o średnicy 0,30 mm oraz sedno, dla jakiego się tutaj znaleźliśmy, to ten właśnie młynek Jaxon Dominator 6,5 tysiąca. Bardzo duży kołowrotek. Ja już go szybciutko skręcę. Jest to nowy kołowrotek, jeszcze przeze mnie nawet nie wyciągany. Bardzo duży młynek. Miałem już taki wprawdzie kiedyś na testy, a teraz po prostu mam go na zbyciu. Bardzo fajny kołowrotek. Jak już mówiłem, są to modele flagowe firmy Jaxon. Pojemność szpulki aluminiowej 560 metrów żyłki o średnicy 0,30 mm. Kołowrotek posiada 8 łożysk, przełożenie 4,8 do 1. Jest naprawdę bardzo solidnie wykonany. Widzimy, że naprawdę jest to solidna sprawa. Jeżeli się przyjrzycie, mam nadzieję, że będzie to widać. W tym miejscu jest takie futerko, nie wiem jak to określić, powiem szczerze. Jest to taki system innowacyjny Jaxona, który zapobiega wplątywania się żyłkę pod szpulkę. Kołowrotek oczywiście wyposażony jest w wolny bieg, który bardzo ładnie przy tym modelu pracuje. Bardzo precyzyjny hamulec, super wykonanie, bardzo ładny design. Jest to kolor czarny, czarny matowy z takimi satynowymi wkładkami, duże pokrętło, duży uchwyt, tak, pozwalający na naprawdę bardzo komfortowe i pewne trzymanie tego dużego kołowrotka. Moja ocena.
Byłem tym kołowrotkiem bardzo zadowolony. Mimo swojej wagi, bo jest to 700 gram, więc tak naprawdę dla takich normalnych federowców jest to dosyć dużo. Dla karpiarzy pewnie nie, bo modele Daiwy, Okumy ważą po 750, nawet 800, więc te 700 gram w Jaxonie nie jest oczywiście tragedią, jest dużym plusem, ale tak jak mówię, kołowrotek jest naprawdę bardzo dobrze wykonany. Powiem szczerze, gdybym bawił się więcej w karpiarstwo, na pewno bym go używał. No niestety w tej chwili jest dla mnie zbędny, więc przy okazji możecie zobaczyć link do aukcji. Przy okazji troszeczkę zareklamuję ten sprzęt, ale tutaj nie chodzi już teraz o to, że chcę go sprzedać, ale naprawdę kołowrotek jest wart swojej ceny. Ceny rynkowe, jeżeli chodzi o to, bo też Was to często interesuje, od 260 do 300, takie ceny widziałem na Allegro. Ja ten model sprzedam troszeczkę taniej, jest to cena promocyjna właśnie dla Was. Zatem możecie sobie w opisie zobaczyć link od razu do tego młynka. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli szukacie naprawdę fajnego i niedrogiego sprzętu karpiowego, to polecam ten właśnie kołowrotek, flagowy model Jaxona Dominator, wielkość 6,5 tysiąca, bo o tym nie wspomniałem. Tak, jest to model 6,5 tysiąca. Ten kołowrotek występuje również w wielkości 7,5 tysiąca. Byłaby to naprawdę wielka kobyła. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i czekamy na kolejne filmiki. Cześć.